Rozpoczynamy od meczu Superligi. Prezesi nabierają tempa, aplikując rywalom coraz więcej bramek. Na zakończenie zeszłego sezonu trafili 6 razy. Teraz 7 goli wpuścili Cloud Riders i 8 w relacjonowanym meczu FC Mus Silesia. Prezesi od lat mają mocny i stały skład, jednak w tej edycji wystartowali wyśmienicie. Sam mecz nie miał prawa się podobać, chyba że kibicom prezesu. Do przerwy było tylko 2-0 i jeszcze wtedy spotkanie było zacięte. Druga połowa to już bezlitosna egzekucja podłamanych rywali. Kolejne 6 trafień pokazało siłę czarnych i ukazuje kłopoty, które po zmianach kadrowych przed sezonem mogą nękać ekipę Łosi.
Początek w sumie dosyć ciężki. Dużo akcji z jednej i drugiej strony. Zresztą no, po pierwszej połowie tylko 2-0, więc ten wynik nie był jeszcze taki bezpieczny i tutaj jeszcze jakieś obawy były. No w drugiej to po prostu już chyba tutaj po prostu taktycznie dobrze to rozegraliśmy, bo przeciwnik rzucił się do odrabiania strat, a my spokojnie po prostu rzucaliśmy te piłki do przodu i jakoś te kolejne bramki padały. No jeżeli u nas jest skład, to naprawdę wydaje mi się, że nie ma takiego przeciwnika, z którym nie bylibyśmy sobie w stanie poradzić. W tamtym sezonie no, głównie naszym problemem było to po prostu, że często nie mieliśmy tego składu. Teraz ta trójka, która napędza nas z przodu, czyli Heidi, Jasku, no i do tego jeszcze Grzesiu, no to jeżeli oni są na boisku, to naprawdę reszta też potrafi coś zagrać. No i tym składem myślę, że jesteśmy w stanie celować nawet w pierwsze miejsce.
Nieco gorzej sezon zaczęła drugoligowa KA FC. Drukarze rozpoczęli od porażki, ale już w drugim tygodniu pokonali pewnie w Wratislavie Bio 5-2. Gdy w 13 minucie Zieloni wyrównali, można było spodziewać się emocjonującego spotkania. Jednak po 3 minutach KA prowadziła już 3-1 i w drugiej połowie dokończyła formalności. Graczem meczu Grzegorz Skiba, który w 6 minut ustrzelił klasycznego hat-tricka. Stanley Domasław to ekipa, która z przytupem rozpoczęła przygodę z Ligą WROCBAL, strzelając 11 bramek w dwóch meczach. 4 z nich zaaplikowała zawsze ostatnim, którzy odpowiedzieli tylko jednym trafieniem. Wydawało się, że powalczą o coś więcej, bowiem to oni otworzyli wynik spotkania i prowadzili do przerwy. Jednak po zmianie stron Miśkiewicz i Rudnicki po dwa razy pokonali ich bramkarza i dali wygraną Stanleyowi. Wielu graczy debiutanta ma już za sobą liczne mecze w lidze WROCBAL w barwach nieistniejącej już drużyny Znajomi Sędziego i w grającej do tej pory Wratislavii Bio.
W tym sezonie postanowiliśmy stworzyć zespół, który będzie jakby szkieletem drużyny B-klasowej Wicher Domasław. Mamy jeden trening na Orliku i staramy się przenieść jakby to doświadczenie tutaj. Właściwie to przed startem nie stawialiśmy sobie żadnych celów. To ma być na zasadzie treningu jednego w tygodniu. Z tym, że z taką rywalizacją, z nutą rywalizacji, żeby był ten trening i nuta rywalizacji. Początek udany, tak, dwa zwycięstwa, także napawa optymizmem.
Kilka drużyn rozegrało już 3 mecze w tym sezonie. Cała reszta, poza niegrającymi jeszcze reprezentacjami WSOWL i Blitzem, zagrała już 2 mecze. Do trzeciej kolejki można dokonywać zmian w składzie i być może niektóre ekipy zmienią jeszcze coś, co pomoże im zrehabilitować się po słabym początku.